Dobiegły końca prezentacje półfinałowe pod Beskickiego Przeglądu Muzycznego. W ramach przeglądów jeden z lipcowych piątków na rynku w Bielsku Białej zaprezentował się zespół Majaki. Rafał, wokal, gitara, harmonika. Witek, banczyk, perkusja. Sebastian Bienie, gitara. Sławomir bas. Majaki istnieją już ile? 3 lata. Gramy sobie w sali w Skoczowie. Fajnie, fajne miasteczko. Przyjemne warunki mamy tam do grania. I to jest połączenie naszych y, czterech w ogóle talentów, różnych inspiracji. I coś takiego wychodzi z tego. Panie. Jestem nowy majak, bo koledzy tutaj grają od, od dawna, ja jestem od niedawna, także ja, ja majacze po nowemu wprowadzam jakiś... Raczej amok. Amok, tak, tak. Wprowadzam taki lekki amok, ale jest, jest super. Wspaniała atmosfera, świetni kumple, wspaniali muzycy, chociaż nikt nie jest zawodowcem. Poza tym jeszcze chcemy w sumie dotrzeć trochę do ludzi, pokazać im, że można dzisiaj śpiewać po polsku. Polskimi tekstami, normalnie. A no właśnie, nasze numery, się... nasze numery, znaczy, to, sumie, nasze. raczej ich Polska na zespołu, co się rzadko zdarza w dzisiejszych czasach. No, także chcemy się jeszcze trochę pobawić, coś ludziom dać od siebie, nieprawda, żeby. No, tak, do pięćdziesiątki, nie? A potem to już. Ja, jak się ma, no dobrze, bardzo dobrze się majaczy. Tym bardziej, że zespół powstał z, z, z rozbicia paru z, z, z zespołów i, i są różne style są nie? Po prostu nie ma w ogóle określonego stylu, na przykład tam rock, albo reggae, albo tam coś. Po prostu co kto chce, to tak po prostu dokładamy. Boże. Muzyczne majaczenie w Cudzysławie oczywiście. Trzeba się wsłuchać. Nie? Trzeba się wsłuchać. I grać można zawsze, w każdym wieku. My jeszcze zaliczamy się do młodzieży, więc też mamy sporo czasu. Hmm. Jak się ogolimy? Tak. <laughs> Teksty bez filozofii, ale życiowe. That is night is